Witam. L M C Lord Ambasador pięćset sześćdziesiąt R D. Z tej strony Remi, firma RICAR, przyczepy kempingowe. Tej przyczepie właśnie się dzisiaj przyjrzymy. Przyczepa wyprodukowana w dwa tysiące piątym roku, wyposażona w przedsionek Isabella Lux Blue i w ogrzewanie gazowo-elektryczne Alde. E, dodatkowo wyposażona jest również w ogrzewanie podłogowe. Tradycyjnie pokazuję wam, wam ją najpierw z zewnątrz. I tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Przyczepa jest w bardzo dobrej kondycji, nie ma żadnych uszkodzeń. Nikt tutaj nic nie naprawiał, wszystko jest w oryginale. Jest też, tak jak widzicie, z przodu bagażnik na rowery. Te wszystkie narożniki w środku, podłoga. Nie ma koła zapasowego, ale oczywiście je dokładamy. Druga strona. Tutaj jak mocno się przyjrzycie, to widać dwie takie małe centki. Są, pokazuję. One nie są jakieś niebezpieczne, bo to poszycie nie zostało nigdzie tutaj przerwane. O, chyba jest nawet trzecia, teraz dopiero w te, tu, o, tu, tu, tu. A to tylko w telefonie ją widzę. <clears throat> Czyli tak wygląda z zewnątrz. Wejdźmy do środka. Co ważne, przyczepa doje-, przyjechała do nas w takiej formie, że tutaj z przodu, gdzie jest salon, był jeden duży materac. E, zamówiliśmy u tapicera nowe poduszki. Są fantastycznie wykonane, są świeże. Sugerował mi, e, aby pianka była dwadzieścia pięć, cokolwiek to znaczy, może dla bardziej wtajemniczonych to więcej coś mówi. Materiał jest bardzo fajny, bo on wygląda jak alcantara, natomiast jest on odporny na plamy, na zabrudzenia, więc myślę, że bardzo praktyczny. Tak wygląda w takim razie <clears throat> salonik. Przyczepa ma dwa i pół metra szerokości, co od razu widać po wnętrzu. Jest ono bardziej, bardzo przestronne, jednocześnie wygodne. Jeśli chodzi o szczelność przyczepy, no to tutaj nie ma się naprawdę do czego przyczepić. Cała przyczepa jest w oryginale. Wszystkie płyty są oryginalne. Nie ma żadnych zacieków, żadnych plam. Nie ma mowy o jakichkolwiek zapachach.
Cały front, wszystkie łączenia ścian są oryginalne, nie mają jakichś tam niepokojących oznak. Zwróćcie uwagę, jeszcze raz powiem, na szerokość tej przyczepy, na to, ile tu jest, jest miejsca. Tak wygląda kuchnia. Znów meble w bardzo dobrej kondycji. Wszystkie szczeliny są równe. Zlewozmywak. Kuchenka trzypalnikowa. Na dole mamy piekarnik. Lodówkę z oddzielnym zamrażalnikiem. Specjalnie zostawiamy te drzwi uchylone, żeby nie wkradały się żadne przykre zapachy. Tak jest po drugiej stronie, czyli mamy stolik na telewizor z całą instalacją <clears throat> i sterowanie do ogrzewania wody i ogrzewania przyczepy. Tak jak wspomniałem, jest to gazowo-elektryczne firmy Alde. Co ważne, zwróćcie uwagę na blaty. Nie mają żadnych skaleczeń, czy ten tutaj, czy ten w kuchni. Wszystko fajnie utrzymane. Na podłodze mamy dywanik. Tu jest duża szafa. I tu jest właśnie ta magistrala od ogrzewania. No i zajrzyjmy sobie do sypialni. Tu mamy duże łóżko małżeńskie. Znów pod sufitem dookoła wszędzie szafki. Obejrzymy materac. Jest przypruszony, ale nie ma żadnych plam i jakichś uszkodzeń, zabrudzeń takich, więc z powodzeniem może być używany. Ma tam jakieś nitki. Tu jest umywalka, szafka z lustrami, z lustrem w zasadzie. No i zobaczmy sobie tutaj. To jest W C z prysznicem. To jest to ogrzewanie centralne. Wszystko oczywiście działa, wszystko jest sprawne, sprawdzone, z gwarancją od nas. Pod łóżkiem mamy Właśnie tam widać tą instalację od ogrzewania podłogowego. To jest przedsionek Isabella Capri Lux Blue. Zbiornik na wodę, podłoga. Tam widać też jest wszędzie sucho, nie ma żadnych zacieków. Płyta oryginalna. To co? To chyba wszystko, co Wam pokazałem. Osoby zainteresowane prosimy o kontakt z nami pod numerem telefonu sześćset osiem czterysta osiemset trzydzieści sześćset osiem czterysta osiemset trzydzieści. Zapraszamy również do nas do firmy. Przyczepa bardzo ładna, fantastycznie utrzymana, bez szczególnych oznak użytkowania, w zasadzie bez żadnych oznak użytkowania. Wiadomo, że trzeba ją po swojemu umyć i posprzątać. Natomiast całość wygląda naprawdę bardzo fajnie. Nie wymaga żadnego nakładu, można z powodzeniem od razu ją używać. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia przy realizacji kolejnego filmu. Cześć.